Co ty tu natworzyłeś?
Od dzisiaj jeździmy rykszą, sprzedajemy samochód. Taka opcja.
Przerzucamy się z tego na to?
Waldek był pewien, że rodzina się do pomysłu zapali. Mimo to jednak Waldek postawił na swoim.
Dziewczyny, zapraszam.
Przecież to jest jakiś żart.
O kurde. Mamusia, trochę dużo ważysz. Musisz też schudnąć.
Dobrze, dobrze. Patrz na siebie. Udawaj, że nikogo nie widzisz, po prostu nie znasz.
Codziennie rano Waldek zabiera się za spalanie kalorii, a na kanapę zaprasza żonę i córkę.
Dzień dobry.
Dobry.
I ty tak masz zamiar codziennie nas wozić?
Ojej.
Codziennie. Nawet i w deszcz.
Tato, szybciej, szybciej.
Oj. A.
No.
O kurde, góra.
Dasz radę.
Nikt nie mówił, że będzie łatwo, ale że aż tak trudno, Waldek też nie przypuszczał.
Jadł.
Może chcesz się zatrzymać na chwilę?
Nie wzięliśmy wody, ojej.
Niby do szkoły córki jest zaledwie 2 kilometry, ale wnosząc po mroczkach przed oczami, stanie przed zawałowym i zadyszce, mimo wsparcia rodziny to 2 kilometry za dużo. Waldek to jednak nie typ faceta, który poddaje się i przyznaje żonie rację. Szybciej Waldek straci przytomność, niż da po sobie poznać, że w zasadzie stoi nad grobem.
Pasów nam nie zamontowałeś.
Zwłaszcza, że dopinguje go nie tylko żona, ale podziwiający go najwidoczniej kierowcy samochodów, z którymi dzieli drogę. Teraz będzie już tylko w przenośni i dosłownie z górki. Pasażerki, które jeszcze chwilę temu chciały, żeby Waldek przyspieszył, już nie są demonami prędkości. Ba! Dałyby wiele, żeby Waldek zwolnił.
Nie tak szybko!
Ale ten mężczyzna się nie poddaje. Dajesz, Waldemar! Tour de Pologne się chowa. Długo wyczekiwany sukces. Waldek bezpiecznie dowiózł córkę do szkoły.
Stój!
Dlaczego? Co się stało?
Bo ja nie chcę jechać z tobą pod szkołę, bo to obciach.
Tak?
To bolesny cios, szpila w serce i kopniak w krocze męskiej dumy Władka.
Tylko uważaj na przejściu.
Ale młodzież z definicji jest niewdzięczna, więc czas podwieźć żonę do pracy i samemu udać się do tyry. Może jest spocony, zdyszany, ale spalił 1000 kalorii i jest dotleniony jak nigdy. Endorfiny i być może jakiś niewielki wylew sprawiają, że Waldek jest zadowolony z siebie. A przecież o to w życiu chodzi.